Proszę Państwa, w czymś jesteśmy bezkonkurencyjni. Mowa tutaj o pierwszym miejscu na podium w Europie w zażywaniu leków. Jesteśmy po prostu jakimiś lekomanami.
Tak, to jest niesamowite. Te statystyki są zatrważające. Statystyczny Polak przyjmuje rocznie 35 tabletek przeciwbólowych w stosunku do 95 tabletek witaminowo-mineralnych w kategorii suplementy diety. To jest coś niesamowitego. 35 i 95 średnio rocznie. Wow!
No to jest coś. Nie wiem, czy jest się czym chwalić, <laughs> ale o tym porozmawiamy z naszym gościem, doktor nauk farmaceutycznych Piotr Merks. Dzień
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry, kłaniamy się.
dobry, witamy. Wyjdziemy od takiego zdjęcia, które pan wrzucił. Przyszedł do pana, czy przyszła
Pacjentka.
To od razu powiem, to jest długa historia.
pacjentka? Długa.
Jeden z kolegów lekarzy przysłał mi takie zdjęcie, bo my pracujemy w interdyscyplinarnych zespołach i pokazał, co u niego się dzieje na SOR-ze, że duża ilość admisji do szpitala wynika z tego, że pacjenci po prostu przynoszą takie tony leków, bo tak to nazwę.
Mhm. Okej. I to jest apteczka taka,
I co to jest za zdjęcie?
To jest autentyczne zdjęcie.
tak? Podstawowa.
W ramach admisji do szpitala, przyjęcia do szpitala, pacjent powinien pokazać wszystkie leki, które przyjmuje, bo często jest tak, że te leki, które przyjmuje, powodują to, że trafi do tego szpitala.
Mhm.
Zgodnie z danymi WHO jest to około 20% takich admisji. Prawdopodobnie w Polsce też to tak wygląda, natomiast no, na tą chwilę jeszcze dokładnie tak się tym nikt nie zajmuje.
Okej.
I tych leków jest tam po prostu, nie wiem, to jakaś pół ciężarówki. I co z tym zrobić?
Dokładnie tak to wygląda.
To jest ta leżanka u lekarza po prostu, tak?
Tak.
To ona ma no, z 2 metry długości.
Dokładnie. To są sytuacje z SOR-ów, to są sytuacje z aptek. W ramach przeglądu lekowego i tego pilotażu, który teraz się odbywa w Polsce, takie sytuacje też oczywiście mają miejsce. Polacy przynoszą całe reklamówki leków, aby farmaceuta w ramach tego projektu im po prostu pomógł.
O właśnie.
No właśnie, wróćmy do tego, bo pan powiedział takie zdanie, że przez te leki, zażywanie tych leków często właśnie trafiają na SOR, czy trafiają do specjalistów, bo przyjmują leki, które się wzajemnie wykluczają, leki, które na siebie źle działają.
Dokładnie tak to wygląda. Im więcej przyjmujemy leków, z reguły jeśli 3 plus leki, które są na receptę i jeszcze oczywiście te kilkanaście z zewnątrz, które poleci sąsiadka, to jest duży problem, prawda? Ktoś komuś poleca i finalnie kończymy z dużym koktajlem. Wielokrotnie prowadziliśmy różnego rodzaju kampanie edukacyjne, gdzie pacjenci przyjmowali 26, 36 leków. Tam nie ma możliwości, żeby interakcje nie nastąpiły. Przypomnę, często mamy kilka sytuacji takich typowych, z którymi mamy do czynienia. Pierwsze interakcje to typowy lek typu z lekiem, kiedy one albo się znoszą, albo powodują na przykład zwiększenie stężenia jednego leku, wywołując działanie niepożądane. Druga sytuacja to jest, kiedy leki wchodzą w interakcję z żywnością, albo trzecia, też dosyć liczna grupa interakcji, to są leki na receptę versus suplementy diety.
No to panie Piotrze, przegląd farmaceutyczny, Przegląd lekowy.
Przegląd lekowy.
To jest program pilotażowy, który jest wprowadzany teraz w Polsce i to jest program, który z powodzeniem działa za granicą.
Dokładnie tak. Kilkanaście krajów na świecie. Ja jestem takim globalnym zespołem międzynarodowym, w którym takie wytyczne wyznaczamy. W Polsce udało się w zeszłym roku rozpocząć krajowy, narodowy pilotaż usługi przegląd lekowy.
Moim zdaniem jest to jedna z najważniejszych usług farmaceutycznych w historii Polski, bo tak bym to określił.
I na czym to polega?
Też oczywiście się bardzo cieszę, że wreszcie po 40 latach <laughs> Ministerstwo Zdrowia podjęło taką decyzję, żeby jednak zawierzyć naukowcom. Cieszę się, wspólnie z panią profesor Neumann-Potrzaską prowadzimy ten pilotaż, który obecnie jak gdyby zakończył fazę wykonawczą. W styczniu, 27 stycznia dokładnie, czyli już w tym miesiącu, prezentujemy dla wszystkich decydentów wyniki tego projektu.
A to może nam pan już coś zdradzić?
Mogę oczywiście, co jest największym problemem Polaków, ale oczywiście tak z dużą dozą, że tak powiem, sekretu, duplikacja leków. To jest jeden z elementów, czyli turystyka pacjentów. Chodzimy do wielu lekarzy, często, prawda, nie ma takiego czegoś jak na zachodzie. Ja pracowałem bardzo wiele lat za granicą, że wchodzimy do farmaceuty, farmaceuta od razu wrzuca nasze ubezpieczenie czy numer PESEL, wychodzi cała lista leków, wiemy od którego lekarza, patrzymy, że o, od tego i od tego, od tego lekarza dostał 3 razy to samo, na przykład metforminę albo lewotyroksynę, bo to się nam zdarza. Oczywiście nadużywanie leków na zgagę to jest gdzieś drugi potwornie wielki, palący problem. Trzeci oczywiście olbrzymia konsumpcja suplementów, ale tych, które często nie wynikają jak gdyby z dowodów naukowych, tylko po prostu sami sobie ordynujemy.
Często w ogóle za długo je zażywamy, tak? Bo nawet nie wiemy, że suplementy też nie powinniśmy suplementów nie powinniśmy zażywać cały czas, tylko załóżmy 3 miesiące i potem zrobić przerwę.
Dokładnie. Dokładnie. Mamy takie badania też, tak zwane triple whammy, które to jest potrójna kaskada, która wpływa na niewydolność nerek. Bardzo dużo pacjentów w ramach naszych badań, robiliśmy bardzo dużo takich przeglądów recept w ogóle wystawianych i tego, co pacjenci przyjmują. Tam niestety pewne połączenia, czy inhibitorów konwertazy, leków, niektórych leków na nadciśnienie, niektórych leków moczopędnych z tymi niesteroidowymi lekami przeciwzapalnymi. No niestety to, że lekarz przepisze ten lek niesteroidowy jest w porządku. Lekarze to architekci systemu ochrony zdrowia, ale inżynier farmaceuta powinien, proszę państwa, powiedzieć do tego pacjenta, już więcej nie przyjmuj tej aspiryny, bo już lekarz ci to dał, prawda?
Tym nadzorować.
To po co bierzesz więcej?
Ale właśnie i o tym chcielibyśmy jeszcze porozmawiać.
Okej.
Ten przegląd farmaceutyczny,
Jak to będzie wyglądało?
Przegląd lekowy, tak.
lekowy, Boże Święty.
Jak to wygląda?
Jak to wygląda, tak?
Obecnie wraz z ustawą o zawodzie apteki rozwijają się w kierunku opieki farmaceutycznej. Wiele aptek już ma takie bardzo fajne gabinety, pokoje konsultacji. Ja też pracuję w aptece, mam taki pokój. Następnie, jeśli widzimy taką sytuację wynikającą z standardu, który też przygotowujemy w ramach tego przeglądu lekowego, kluczem do efektywności tej usługi jest właśnie standard.
Ale panie Piotrze,
To zrobimy.
Czyli co,
to jest tak.
Wchodzimy,
możemy przyjść z torebeczką,
Właśnie, i co?
dokładnie, wchodzimy z tą torebeczką, my widzimy na recepcie, no jest 26 leków przepisanych, i zapraszamy takiego pacjenta na bok, prawda?
ze swoją apteczką?
Czy chciałby pan, zechciałby pan za darmo zrobić taki przegląd lekowy? Farmaceuta chętnie za darmo.
Za darmo? Czyli to... Okej.
Jest to w perspektywie już zakończonego pilotażu obietnica, że w pierwszym kwartale 2024 będzie to świadczenie gwarantowane.
Tylko pytanie, no przecież tak apteki są oblegane, czy wy będziecie mieć na to czas? Jak to wygląda? Czy trzeba się na taką wizytę umówić, na takie spotkanie? Czy to można tak zrobić sobie po prostu z ulicy?
Z aptekami jest o tyle dobrze, że tu nie ma z reguły kolejek tego typu, które znamy na przykład z innych miejsc, prawda?
Okej.
Tutaj, tak jak na szczepienia, umawiamy się po prostu z ulicy i oczywiście jeśli ktoś by chciał, może wcześniej zadzwonić, jeśli apteka będzie oferować taką usługę, bo tu muszę podkreślić, nie każda apteka zdecyduje się na oferowanie Tego typu usługi, tak jak ze szczepieniami. Nie wszystkie apteki szczepią i wszędzie na świecie jest to dokładnie tak samo.
Okej, czyli tak, bierzemy taką torebkę z lekami, idziemy i mamy darmowy przegląd
Albo walizkę.
Lekowy, dokładnie.
lekowy i przychodzimy z tymi i pan
Przychodzimy do pana Piotra,
Dokładnie.
Piotr, farmaceuta, mówi, okej, to ten lek proszę brać z tym, tego nie brać z tym i tak dalej. Na tym to polega?
Tak, tak. Dokładnie tak. I na koniec, co jest bardzo ważne, robimy taki raport dla lekarza, żeby lekarz, prawda, POZ-u dokładnie wiedział, jakie sugerujemy zmiany w farmakoterapii pacjenta. Często są to nieduże zmiany w kontekście samej farmakoterapii, bo ta z reguły ordynowana jest bardzo dobrze. Natomiast kwestia jest tych dodatkowych rzeczy, które pacjent sam sobie ordynuje. Ja powiem tylko krótko, do moich badań wrócę. 89% Polaków twierdzi, że świetnie zna się na lekach. Myślę, że tutaj trzeba sobie postawić duży znak zapytania, czy rzeczywiście tak jest, czy wyniki badań to potwierdzają.
bo my się trochę sami diagnozujemy z internetem,
Dokładnie tak.
Tak.
prawda?
Dokładnie tak. To też nasiliło się w pandemii, prawda?
<laughs>
Samo leczenie, sama ordynacja to są super trendy, natomiast musimy wiedzieć o jednej rzeczy. Musi być inżynier, który tutaj nad nami czuwa.
Ale jak te reklamy kuszą, jak 90% reklam w tym okresie zimowym to są reklamy leków.
No tak.
No cóż, módlmy się o to, żeby generalnie przegląd lekowy wszedł w Q1 2024. To będzie na pewno dobre rozwiązanie systemowe.
Okej.
To panie Piotrze, tak na sam koniec, jednym zdaniem największy plus tego przeglądu lekowego, co nam może dać pacjentowi taki przegląd, że jak pójdę do pana?
Przede wszystkim to, że pacjent też no, będzie mniej wydawał na leki, dlatego, bo będzie zdrowszy też przede wszystkim, bo to też jest jak gdyby ważne, ale budżet też nie będzie cierpiał, bo wtedy farmaceuta doradzi.
Będzie zdrowszy.
To nie jest wskazane, bo nie ma za tym dowodów naukowych, prawda? Inne coś jest wskazane, warto sobie uzupełnić. I generalnie przede wszystkim pouczy, że warto przyjmować pewne leki, które przepisał lekarz, dlatego, bo w perspektywie będziesz dłużej żył.
Warto czytać ulotki, warto sprawdzać datę ważności również.
Dodam taką instrukcję. Z tymi ulotkami to trzeba być bardzo ostrożnym, ponieważ one jak gdyby z badań polskich wynikają, że mają indeks czytelności 12, a powinny mieć 6, więc często niestety też wprowadzają nas w błąd. Dlatego prowadziliśmy takie badania nad piktogramami, które dzisiaj do Państwa przyniosłem, które w bardzo prosty sposób pokazują pacjentowi, jak przyjmować leki i to się pięknie nazywa po angielsku unikania medicine misadventure.
Wspaniale.
To jest taki proces, czyli przygód z lekami, tak to mniej więcej można przetłumaczyć. Aby uniknąć, trzeba stosować różnego rodzaju narzędzia konsultingowe, typu na przykład piktogramy farmaceutyczne.
Panie Piotrze, dużo zdrówka życzymy, jak najmniej tabletek.
Wspaniale, że pan do nas przyszedł. Dziękujemy.
Dziękuję, był to dla mnie zaszczyt. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo serdecznie. Proszę uważać z tymi tabletkami, żeby nie było, bo to są naprawdę poważne rzeczy.
Tak. No mam nadzieję, że ten temat będzie zawarty na tym forum Przyjaciółki z Warszawy. To są takie fantastyczne kobiety.
A, właśnie.
Takie forum założyła Karolina, która w pandemii czuła się samotnie i szukała przyjaciółki. I tych przyjaciółek znalazła 20 tysięcy.